Cześć wam wszystkim, z tej strony Drakei, wracamy do Resident Evil pięć u mnie na kanale i tak, ostatnio mieliśmy nieplanowanie dłuższy odcinek, <clears throat> może się troszeczkę zarąbałem. I tak, dokończę zdanie, które mówiłem na końcu poprzedniego odcinka i sam sobie je przerwałem krzykiem, ile już nagrywam. Tak więc, e, tak, oto i e, D test zaufania do waszych przyjaciół, do waszych koopowych partnerów, ponieważ mamy tutaj taki wesoły most.
You're taking the plank? Okay, I'll help.
Jedna osoba musi go nakręcić i trzymać, a druga osoba musi nim przejść. I o mój Boże, tak, gra ma specjalną animację śmierci, gotową na wypadek, gdyby w tym momencie gracz numer jeden był dupkiem i puścił most, kiedy gracz numer dwa na nim jest. To jest D test zaufania. A tutaj nie przejdziemy, bo jest zaryglowane jakby co. I musimy czekać na Shevę, która już tu jest? Tak, już tu jest. Więc no. I wiecie, to, to nie służyło ni- niczemu, jakby de facto nawet y, gracz numer dwa nie miał żadnych przygód po drodze, musiał po prostu przejść przez most, wejść po schodach i to już, żadnej walki, nic. Ewidentnie tutaj po prostu Capcom postanowił mieć frajdę i walnąć sobie e, wesoły właśnie test zaufania, ponieważ dobrze wiedział, wiedzieli jak gracze, e, jak gracze, gracze działają i że będą chcieli się tutaj zabijać. Tak, mieliśmy tutaj dziennik, który dosyć tutaj obrazowo przedstawiał e, mutacje. Czyli tak, ludzie zostali tutaj zarażeni przypadkiem, przypadkiem w sensie e, nie wiedzieli, kiedy zostali zarażeni nawet. E, wymieniali towary z pracownikami z mm, niedaleko, niedalekiego jakby pola wydobywa... E, wywa... O Jezu, nie umiem mówić. Pola, gdzie wydobywają e, ropę. E, I nagle zaczęli zauważać, o nie, to wąż! Dobra, wąż został uniknięty. O nie, to drugi wąż! Dziabnął Shevę. Patrz, wąż.
Ale grzeczny.
Tu, du, du, tu, du, du.
Zbugował się. Posłodziłeś mi herbatę.
Posłużyłem ci herbatę?
Ty tą.
Nie, nie zrobiłem nic, nalałem ci tylko wody.
Okej.
Ma, masz samą wodę. To jest zabawne, jak zapomnę tego wyciąć, a pewnie, a pewnie zapomnę.
E, dobra, nic tutaj więcej nie ma, tak, jakby ludzie zostali zarażeni, e, e, prawdopodobnie przez pracowników e, niedalekiego pola naftowego, e, ale to nieistotne. Istotne jest to, że teraz mamy do kogo strzelać dzięki temu. O, ammo. O, złota maska. I to chyba koniec rozdziału nawet? Chyba, nie jestem pewny. Ogólnie pamiętałem, że tutaj powinna być jeszcze walka. Nie mam pojęcia, czemu jej nie ma, jakby w sensie może źle pamiętam po prostu. I tak, mamy gondolę, o której wspominał właśnie mm, tamten dziennik. I tak, to koniec. Proszę bardzo. A, dostajemy... A, teraz... A, tak, ogólnie to jest pierwszy z D L C, Lost in Nightmares. E, to jest grywalna wersja tego, tego backstory, które widzieliśmy na cutscence, tego z właśnie Chrisem i Jill idących po Weskera. A raczej po Spencera, który miał im powiedzieć, gdzie jest Wesker, ale e, Spencer był już martwy, kiedy tam dotarli. Tak więc... E, u, dziesięć tysięcy, nice. Tak więc tak, e, to jest właśnie to. Możemy to ograć, ale to prawdopodobnie patrząc po tym, jak do tej pory idzie seria, raczej zostawimy sobie D L C-ki na osobną miniserię. Jeśli będziecie chcie-, chcieli je zobaczyć, to po prostu patroni muszą zagłosować i tyle. A przeładujemy Szewie też broń. W sensie robię to dosłownie głównie po to, żeby odciążyć E Q. Dobra, Szewa jednak tego nie potrzebuje. Ja wezmę to. Ona ma jaja. Ja mam e, potkę, ona też ma potkę. Dobra, jesteśmy chyba usta-, ustawieni. Co mogę kupić tym razem? A. Magnuma. Oczywiście. Czy gra już mi pozwoli? Tak, gra już mi pozwoli. Tylko ja nie wiem, czy ja teraz chcę w sumie. No dobra, sto dwadzieścia damage'a. A, kupiłem już wszystko, czyli to już silniejsze nie będzie. Wybornie. Więc, o mój Boże, przeładowałem to i teraz to ulepszyłem. A. Gunwo. Czy mam coś, co mogę jeszcze tanio ulepszyć? Mogę. Reload speed i capacity. Dobra, capacity it is. Dobra. Lubię sobie wyobrażać te wszystkie absurdy, wiecie, na przykład ten karabinek z stu nabojowym magazynkiem. Wiecie, taki wystający gigamagazynek po prostu z tego. Albo taki, wiecie, dyndający jakby łańcuch pocisków.
O, pada. Ogólnie, ja nie wiem czy ja... Nie, nie jestem w stanie tego pokazać. Ale ogólnie jakby ta gra, tak czytałem kiedyś, nigdy nie byłem na tyle skupiony, żeby zobaczyć to na własne oczy. Ale najwidoczniej ta gra ma taki bajer, gdzie im dalej jesteście w grze, tym dłuższy zarost ma Chris, co ma, wiecie, obrazować, ile już bohaterowie są w tym, w tym miejscu.
Take it.
Okay.
Mm, ale nigdy nie byłem sobie w sumie w stanie tego stwierdzić. Czy to po prostu kwestia... Tam faktycznie pod koniec widać na nim jakby trochę brody, ale... E, nigdy nie wiedziałem, czy to może kwestia oświetlenia, czy coś takiego. O, tutaj można generalnie fajnie sobie posnajpić, ponieważ zaczynamy na tym sneaky balkoniku. Tutaj można wyciągnąć snajperkę i jakby wiecie, skosić tych gości. Ale my zostawiliśmy snajperkę naszej drugiej połówce. Tak więc... E, platonicznej drugiej połówce oczywiście. Ponieważ innych nie mamy. E, I tak, ona nie skorzysta z niej. Tak, to jest najlepsze, co można sobie zrobić. Och. Zrzucać ich do wody i w wodzie zjedzą ich krokodyle. I to działa. I to jest całkiem świetne. Also możemy robić to, zrzucać ich z drabiny, bo to po prostu przekomiczne. Och, jest was więcej, wychodzą z drewna. Bo wioska jest drewniana. <laughs> Uwielbiam to, jak nonszalancko ci wszyscy goście, kurwa, przyjmują headshoty, jakby tak robią to z prawdziwą elegancją, jak dżentelmeni. O nie! Au. A to tylko nie toper.
Are you okay?
Dziękuję.
Help me! I owe you one.
Ja niestety nie widzę kropki celownika z tej odległości, żeby do niego strzelić. A Sheva nie użyje snajperki. Zwłaszcza, że jest jakby A I, więc teoretycznie w sumie nie powinna. Dość. O, ta dość. Wyciągnął rękę w geście pomocy, więc dość. O, ta wyciągnęła kurwa snajperkę. Rychło w czas, Sheva, rychło w czas. O wow, chyba wybiła wszystkie, bo muzyka się skończyła.
Dobra, okej. Osa naprawdę uleczyłaś się herbem, a nie zużyłaś tych jajek, które masz w ekwipunku. Kobieta nie wie, jak się obchodzić z jajkami. O! But wait, there's more! Bardzo podoba mi się konstrukcja klawisza, w którego musi zasadzić partyzanta. Wiecie, nie taki wygodny do wciśnięcia ręką czy coś, nie, nie. To musi być kopniak. O! Krokodyl dostał jedzonko. Superancko. Nie będę ukrywał, yy, póki co, jak na weterana, idzie zaskakująco dobrze. Dobra, to jest kolejne jakby miejsce... Mm, miejsce próby zaufania oraz kooperacji. Tak, tak, zamknięte oczywiście. E, tak, to jest kolejne miejsce właśnie kooperacji. Jedna osoba musi ciągnąć tamtą wajchę, a druga osoba płynąć na tratwie. Aha, i w tym wypadku gra nie daje mi wyboru. T- t- Wajchę ciągnę ja, płynie Sheva, okej. Tutaj oczywiście, jak wiecie, gracie z kimś, to, to zależy w zupełności od was, kto zrobi co. Niektóre rzeczy są przypisane do Shevy i Chrisa. Na przykład wysokie skoki wykonuje tylko Sheva.
Sheva!
Roger, get on the raft, and I'll turn the crank.
Chuj. Świetnie. Okej. Czy musimy tutaj podejść i powiedzieć Shewie, zostań tutaj, kobieto. I teraz mogę iść na tratwę. God damn it. I tak nie mam wyboru koniec końców. Ale tak, właśnie na przykład dalekie skoki są zawsze dla Shevy na przykład. Eee, ale tego typu rzeczy, jak wiecie, właśnie, nie wiem, kręcenie korbami to jest obojętne.
I'll handle it. Be careful on that thing.
Naprawdę nie musisz utrzymać ze mną kontaktu radiowego, kobieto. Stoimy kilka metrów od siebie. A. Row, row, row your boat. Gently down the stream. Nie pamiętam, jak to dalej leci. Tak, to jest, to jest wyzwanie. Musimy robić uniki przed krokodylami.
Jakby also, e, tutejsze postacie muszą mieć pierdzielony e, pajęczy zmysł, ponieważ tych krokodylów nie widać w momencie, kiedy te postacie zaczynają robić unik. To tak... Nichuchu. Tak, i to ta potężna bambusowa rura powstrzyma nas przed wejściem tutaj wcześniej. Also ta brama zrobiona z, z, z trawy prawdopodobnie. Siema, Sheva. I tu pamiętam, że na suficie mamy skarby. Also, e, również mamy skarby w pochodniach. Ponieważ e, ta gra bardzo chciała, żeby gracze sprawdzali poradniki, gdzie co jest. Wiecie, skarby rozpoznajemy e, po tym, że jest taki, aby wiecie, rozbłysk, taki sparkle na ziemi. E, no tego tutaj totalnie nie widać, kiedy jest to ukryte w pochodni i niczego nie było na suficie. I tak, wracamy do kind of cywilizacji. Oto i właśnie pola naftowe.
Tricell. They helped fund the B S A A. What the hell are they doing here?
Niespodzianka, tak, firma Tricell. E, Tricell był jednym z założycieli sponsor... O, wąż. E, sponsorujących właśnie B S A A. A jednak są tutaj. Hmm. Kinda sus. Po środku, wiecie, wioski zarażonych. <clears throat> Tak, to jest lore praktycznie z Resident Evil cztery. Mamy typy plagi. E, typu, typy wirus, wirusa Las Plagas. I to jest chyba praktycznie ten sam dokument, który można było właśnie znaleźć w czwórce. Na temat tego, że są różne typy. A jest tylko jakby jeden ultimate, który pozwala sterować innymi. Czyli tak. E, to jest, to jest takie bardzo dziwne, ponieważ te Residenty, one chcą być jakby osobnymi grami, osobnymi historiami. E, de facto nie potrzebujecie czwórki, by bawić się w piątce. I, o Jezu. E, nie, i, i piątki, czwórki do, do, do szóstki, w sensie postacie wracają, ale absolutnie w żaden sposób, wiecie, ich losy nie są kontynuowane. To po prostu jakby te same postacie, tylko w zupełnie innej, odmiennej sytuacji. A jednak lorowo one wynikają z siebie, co w sumie, wiecie, trochę dziwne rozwiązanie, ale w sumie jakby całkiem mądre, tak, ponieważ jednak czuć, że są to, wiecie, numerowane odsłony jedna po drugiej, a nie jakieś, wiecie, wyrwane z kontekstu.
You grab it. Okay.
Okej, oto randomowa przygoda w świecie Resident Evil.
I owe you one.
Dobra. Chyba przestanę dawać Shewie pociski do pistoletu, żeby ona wystrzelała się ze snajperki.
Looks like we've arrived at the oil field.
Yeah, and Irving's not getting away this time.
Bardzo odważnie zakładamy, że Irving dalej tutaj jest oczywiście. Ponieważ wiecie, gościu uciekał przed nami i nagle przestał uciekać najwidoczniej. Taka jest logika tego wszystkiego. I tak, wracamy.
Look, it's Irving.
Gdyby tylko któryś z nas miał teraz snajperkę, prawda? Also Irving chodząc bardzo kręci bioderkami. Tak, wracamy do bardziej cywilizowanych przeciwników. Kolejna, nie będę ukrywał, trochę ciężka sekcja. Będzie tutaj sporo, sporo zła do pokonania. Będzie w końcu Resident Evil, więc musi być tutaj zło. I rezydenci, tak. Dobra.
Come on!
Okay.
You grab it.
Okay.
E, nie, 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 nie. Czemu ten gościu był taki potężny randomowo? O, synchro pochylenie się.
Roger.
Dobra. Magnuma czekamy na spe-, e, z Magnumem czekamy na specjalną okazję. I niedługo nadejdzie specjalna okazja, uwierzcie mi na słowo. M. M. Aha, na górę, jasne.
You grab it.
Roger.
Czemu jej to kurde oddałem? Dobra. Strzelanie seriami z maszynówek też robi robotę. O, granatek, chętnie przyjmę. O, aż dwa mam. Kto? Kto strzela? Dobra, nieważne.
I'll cover you.
No to coveruj mnie kuś... kurde lepiej, okej? No, I cover you. Cover my ass, co najwyżej.
Ta animacja wygląda dziwnie. But wait, there's more, jak to mawiają. O mój Boże, Sheva, idź sobie stąd, proszę cię, idź. Rób cokolwiek, kobieto. O! Nice! Hej! Ammo, ammo. Stary, nie wiem, co powiedziałeś, ale mam wrażenie, że mnie obraziłeś, więc teraz zginiesz. Dobra, sorki za przerwę. Katsi tu jest. To Katsi. Dobra, i to jest tak, ciągamy to dziadostwo. Tyrolka dla nas. Ui, przygoda. Ej, tak, ten piękniś wraca. Już, już, czekaj. Ja potwierdzam. Ostatnia rzecz, której potrzebujemy, dobra. Jest za mną, prawda? Wrum, wrum! No, od tego zaczniemy. Gdzie on jest, do cholery? M. A tam jest! Idzie ładnie w ścianę. Huk! O, wyszedł z płomieni. To był cały mój magnum. Gdybyśmy tylko mogli sprowokować jakąś szewę, to strzelanie ze snajperki do, do niego. To było super. Dobra. Lecimy na górę. Definitywnie nie chcę się z nim bić w gąszczu rur. Ten gościu czerpie radość ze swojej roboty. Słyszeliście, jak się śmieje? O, dziękuję ci.
Nie wiecie, ja teraz o, oczywiście aby cwaniaczę i jestem w ogóle, nie wiem, nieustraszony, ale ci goście mnie kurwa creepowali. Chyba mówiłem tą historię przy zagrajmy z Residenta e, czwórki. Ale zanim zagrałem w Residenta czwórkę... O, świetnie. Ammo out. O, dobra. On jeszcze wstanie, bo to już ustaliliśmy, prawda? Albo i nie. Gra na zwłokę, jak nic. Tak, e, przed zagraniem Residenta czwórkę e, gdzieś w ręce wpadł mi z jakiegoś pisemka e, jakby poradnik, solucja. O, wstał. Do Residenta czwórki i tam była, był screen właśnie z gościem z piłą. Wiecie, z ziomeczkiem, z workiem na głowie, tylko że oczywiście w wersji Residenta czwórkowej. E, I jakby jawnie samo spojrzenie tego kolesia sprawiło, że miałem potem koszmary. Zostawię Shevę z tym samą, niech, niech se z nim radzi. O mój Boże! O, come on, Sheva! Czemu do niego nie strzelałaś po prostu? On ma jakby bardzo mało zdrowia. Oj, teraz zgadnijcie, co jest kurwa drugi. A nie, po prostu Sheva umarła, wybornie. Wow, dzięki Sheva, pizdo. Świetnie. Nie, wiecie, myślałem, że może na przykład poradzi sobie z tym przeciwnikiem, czy coś takiego. W sensie jakby nie, żeby nie miała kurwa ammo czy coś, nie? O mój Boże. Eee, to nas cofnie przed tą sekcję. Będziemy musieli znowu bawić się z tym, wiecie, kręceniem, o właśnie, dźwigniami i tak dalej. Wiecie co, dobra. Zrobimy to tak. Tutaj sobie zakończymy, żeby znowu odcinek się nie przedłużył. W kolejny odcinek zaczniemy od e, momentu, kiedy wejdzie pierwszy gościu z piłą. Tym razem zabijemy go permanentnie z Shevą, potrzymamy ją za rękę, czy za co tam lubi być trzymana podczas zabijania innych. I wtedy ruszymy sobie da- wspólnie dalej. Tak więc dobra. E, mam nadzieję, że się podobało. E, dzięki za uwagę. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnych odcinkach Resident Evil pięć u mnie na kanale. Pa, pa.